W tym filmie przedstawię Wam top 5 moich ulubionych gier mobilnych na telefon. To nie zwracajcie na te kompanion, bo to EA Sport 24, a to są gry na telefon. No więc zaczynamy. <clears throat> Miejsce piąte to jest Roblox. Nie grałem w to już dawno, ale konto mam. No i to z tego na razie <clears throat> tyle. Też będę grał jakieś rundki, tak żeby zobaczyć, jak to wychodzi. Dobra, to my przechodzimy do miejsca czwartego. Miejsce czwarte to Stumble Guys. Nie grałem w to jakieś może pół roku, więc zobaczmy, co teraz tu jest, bo nie mam pojęcia. Jakiś Pac-Man? <clears throat> No dobra. Patrzymy, co tu jest. Co ja tu robię? Skopiowałam coś. Mamy 27 koron, 2360 pucharków. Kiedyś to miałem konto na starym telefonach, że miałem tam ponad 100 koron. To było już niedużo. A teraz po ponad pół roku losujemy kółkiem, czy coś wypadnie. No epicki, żeby. No i mamy epicki, no jest to niby duplikat, ale tam trudno. Zobaczmy, co tu możemy. Co to w ogóle jest? Nie, no nie wiem, co z tą grą się stało. Kiedyś to lepiej było. Nawet ta gra może kiedyś u mnie miała drugie miejsce, może momentami pierwsze, a teraz wszystko musieli jak zwykle popsuć. No i słabo to teraz no wszystko wygląda. No ale trudno. Pokażę wam jakieś moje, nie wiem, no, skórki. Jakieś mam takie, o, tu takie. Z legendarnych to mam te. Z mitycznych tego Mr. Beasta. Tu jakieś są gracze. Dobra, no to ja sobie zagram rundę po przerwie. Zobaczmy, jak pójdzie. Dobra, już się gra wczytuje. No i ciekawe, jak pójdzie. Ciekawe, jaki tor.
Ile to się ładuje? O, dobra. Cannon Climb. No, ale nie wiem, no po takiej przerwie. Jakieś emotki, dobra. No jednak przerwa dała swoje. Kiedyś to naprawdę w to dobrze grałem. Ale teraz to nie jest taka dobrze, jak no bym chciał. Choć nie, no nie jest źle jak na mnie po takiej przerwie. To jeszcze sobie wchodzimy, no jako 11. miejsce, ale trudno. Awansujemy do tego półfinału. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Trzymajcie, widzowie, kciuki, jak pójdzie im po przerwie, ale Space Race. Ojej. No to te kciuki mogą chyba spadnąć, bo nie wiem, jak mi pójdzie na tym torze. Ojeju. Na razie niby nie jest najgorzej. Wiadomo, zawsze może być gorzej, chociaż na razie ja wiem. Ani źle, ani dobrze bym nie powiedział. Że może na razie jestem tak piąty, czwarty, ale to co to jest? Dobra. Wchodzę na to i to chyba powinno mnie tu przenieść. Dobra. Teraz to jakiś teleport. A dobra, no to który tu wybiorę? Ale na razie 0 osób, a nie, jednak nie. I szybko biegnę tam. Dobra, nie no, w finale jesteśmy. Jednak, widzowie, skilla nie straciłem do tego Stumble Guysa. <clears throat> Dobra, to sobie obserwuję, jak oni grają. Tutaj już mamy ósemkę finałową. No i trzymajcie kciuki, żebym zdobył koronkę. Koronę. Tam jak to. O, ten Honey Drop. No, zobaczymy, jak mi to pójdzie. Jestem sam ciekawy.
Dobra. Tu już myślałem, że spadnę, ale się trzymam. Oj. O kurczę. Aj, blisko było. Nie. Aj. Niestety. To nie jest takie łatwe. O nie. Nie, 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 nie. Aj. No trudno. No to tak to na razie wygląda. Jeszcze reklamę. Dobra. No to my szybko przechodzimy do miejsca trzeciego. Miejsce trzecie, Pack Opener, Small Games. No, wracam z nagrywaniem. Chyba teraz toty weszły. Zobaczcie sami na mój skład. W bramce Van der Sar 90, obrona Hernandez 94, Maldini 92, Oberdorf 95 i Cafu 91. No tu miałem Bellinghama 96, ale musiałem go sprzedać za milion, żeby nie zbankrutować. Tu mamy Krosa 95, Van Basten 92, no i Mbappe, Haaland, Messi 97. Może my otworzymy, nie wiem, paczkę. Coś może się trafi. To pop chyba. Nie, nie, nie. Hut. No i Veron. Przeciętnie. Ale my szybko przechodzimy do miejsca drugiego. Miejsce drugie FC Mobile. Tu jest mój skład, jakby ktoś nie wiedział. Jaki mam 93 overalla. Tutaj jakieś, nie wiem, niedługo szykujcie się na filmik z Toty, bo będzie. Szybko ustawiam jakieś, nie wiem, emotki. Dobra, to mniejsza z tym. No i pewnie większość z Was się domyśla, co jest na pierwszym miejscu. Zobaczcie sami. Pierwsze miejsce to co jak nie Brawl Stars. Moja ulubiona gra na telefon. Dobra, szybko gramy rundę. O, właśnie, ktoś tam, jak coś, to powiem wam, że wczoraj miałem mitycznego Stardropa i trafiłem właśnie Czeka, 59. postać. Lecimy szybko po 60. Dobra.
Szybko o tego Mortisa wezmę. Dobra. Wygrywamy na razie 1-0. Szybko tu lecę. Dobra. Runda wygrana. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Pa!